Siemanko widzowie, kolejny odcineczek na moim kanale, drugi już dzisiejszego dnia. Dzisiaj czas na nagrody za rangę pierwszą za wbite 16-1 FUT Champions, a do tego 12 paczek za 50 tysięcy, czyli łącznie paczki o wartości 600 tysięcy monet, ale za to trafiliśmy potężnego Team of the Group Stage'a wartego ponad pół bańki, także warto obejrzeć ten odcinek, warto zostawić łapeczkę do góry i warto subskrybować mój kanał. Lecimy z tym materiałem. Nagrody za rangę pierwszą to jest na dobry początek tego odcinka. Myślę, że fajna sprawa. 3 player picki, paczka Ultimate, z której wleci jakiś walkout, tak czuję. I dwa razy po 3 informy, czyli 6 quicksellów, czyli 60 tysięcy monet. Zobaczmy, player picki. Jeśli będzie Grosik, to bierzemy Grosika. Ale tutaj Grosika w pierwszym piku nie mamy, więc nawet taki Berardi pójdzie pewnie potem na rozbudowę za 11 player picków. Zobaczmy dalej. No nie. Nawet tego Grosika nie trafia. Tak chciałem mieć tutaj czerwonego Kamila Grosickiego. Zobaczmy, jest! Jest i on! Bardzo go chciałem mieć i go mamy. Przyda się, słuchajcie, do turnieju ePuchar Polski, który się lada moment zaczyna. Grosicki kosztuje, słuchajcie, no to 10 tysięcy kosztuje, więc 10 tysięcy w kieszeni, nie muszę go kupować. Czerwonym Grosickim sobie pogramy. Dobra, a jeśli chodzi o paczki, zobaczmy, co tutaj nam się uda wylosować. O, zaczniemy od tych trzech ifów razy dwa. Niemcy, CM i jest Ilkay Gundogan 86, także pod jakiś SBC, not bad. Pod jakiś SBC ewentualnie, no bo to... O, dałem go na listę transferową, a mogę go na razie do klubu wrzucić. Gündogan z ceną stoi, słuchajcie, 18 tysięcy, także no nie ma co go quicksellować, ani tym bardziej sprzedawać, bo do jakiegoś SBC się może przydać. Druga paczka z trzema ifami, znowu jest walkout włoski, center back i jest to Rafael Toloi. O, prawie powiedziałem, niewiele się pomyliłem, że to... O, i nawet ten sam zestaw jeszcze z tymi dwoma. Dobra, tych dwóch już sobie sprzedam normalnie za 20 tysięcy monet. I jeszcze paczuszka Ultimate, proszę bardzo. Może z niej coś zarobimy. Uwaga, uwaga. Informowo.
No. Labort 85, proszę bardzo. Labort 85 to jest zarobek rzędu 14 tysięcy monet, także też nie ma co go quicksellować. Raczej go sobie zachowamy. A oprócz tego, już bez walkoutów, naprawdę? O, jest jednak. A, jeszcze Hakimi. Dobre duplikaty tutaj wleciały, bo to sobie damy do klubu. Lopez tu, Ruben Dias na listę transferową, Hakimi no, zostanie sprzedany. Jeszcze cenę trzyma oczywiście złoty pan Hakimi. 49 tysięcy monet, więc jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Jakiś zarobek tutaj wleciał, więc go sobie tu zasprzedamy. Za 48 250 powinien zejść. Piqué 15 tysięcy monet, bo tam jeszcze inform squickselowany. No i jak się tylko sprzeda Hakimi, to już całkiem fajnie to wyjdzie. Sprzedał się i Hakimi, i Piqué. 450 tysięcy monet w tym momencie na koncie, więc wygląda to całkiem, całkiem, całkiem zacnie. 12 paczek za 50 tysięcy to nie jest byle co i od razu zaczynamy od walkoutu. Piękna sprawa, Thibaut Courtois. Piękny overall wjeżdża na sam początek. Okej. Paczka numer 2 i pytanie, czy kontynuujemy pasę walkoutów. Thibaut był dość dobrym walkoutem. No tak jest! Kolejny tym razem informowy Madison. 84. Już wolę tego Thibaut Courtois w sumie, pod kątem overalla. Ale oprócz Madisona Alan. No i reszta kart już tak troszeczkę gorzej. Dobra. Peczuszka numer 3. Wow, jeju, jeju! Ojeju, jeju! Ależ tu siedzi! Nie to Vinicius, Boże, ja mówię, jaki Rodrigo, to jest Vinicius teraz. 86, no matko jedyna, 540 tysięcy monet. Tak jest, tak jest, ależ trafik. Tak to się robi na Dzikim Zachodzie, widzowie. Vinicius Junior wlatuje. Eder Militao jeszcze, Vinicius tutaj na duplikacie, proszę bardzo. Czyli żeby trafić Viniciusa, trzeba mieć go na duplikacie. No lecą ładnie te walkouty, <laughs> słuchajcie. Walkoutów co niemiara, paczka numer 4 już teraz. I kolejny walkout, no jakie to jest konto? Widzowie. To prawda tylko Jamie Vardy teraz, ale jakie to jest konto? Konto tak zwane konto przesada. Jedziemy z kolejną paczuszką, pięknie tutaj siedzi, no ale wreszcie bez walkoutu.
Wróciłam z pracy, no.
No to traf fajną kartę, co? Jakąś ikonę może? Dawaj.
Dobrze robię.
Tak, dobrze robisz. Dobrze robisz, jest git.
Kony.
Jest super, że no, Coates. Bardzo dobry obrońca. Nie no, żartuję.
Goat.
Dramat. Coates jest dramat. Dawaj wszystkich na quest. L2, R2. Myślę, że da radę, myślę. Pyknąć kiedyś rewanżyk Przemku. Widzisz, skończył się twój fart, mordeczko. Vinicius trafiony wcześniej, a teraz proszę bardzo. Iago Aspas, Coates.
I to też? To samo?
Czekaj, czekaj, zaraz ci powiem. R2 najpierw. Prawa gałka do góry. L2, R2. No te pady są spieprzone, no.
No właśnie.
Muszę je wysłać, bo już trzymam te etykiety, trzeba je wysłać na rękę. No nareszcie, walkout! Zobaczmy jaki Argentyna, Leo Messi! <laughs>
No Di Maria to chyba nie jest złe, no w PSG gra. Potwierdzić.
Tak. Teraz tak. Prawa gałka w dół. Uwaga, uwaga.
Ale mam łapę.
Ulela!
Niemcy, bramka. Van der Sar. Było blisko. No z Niemiec, no.
Ale nie, to jest 17 godzina. To nie można wulgaryzmów.
No bo a ja chciałam Van der Sara, czy on nie z Niemiec?
Ale Van der Sar jest Holender, nie jest ikoną.
Nie, ja chciałam tego. Ale on nie jest z Niemiec.
Ale kto?
Van der Sar.
Z Holandii.
Nie, bo wiesz, ja ulubiony bramkarz PLKD, na L. W poprzedniej Fifie, czy jeszcze Lechman, coś takiego.
Lafont? Nie. Lehmann!
No Lehmann.
No to Niemiec, to Niemiec.
No to ja chciałam Lehmanna.
Co, trzy peczki jeszcze lecimy. Lecimy. Za 50k. Ale już się popsuł ten drop. Już się popsuł ten drop ewidentnie. Pyk, pyk, pyk. Nie, no to już walkoutu nie będzie do końca. Ostatnia paczuszka, widzowie. Za 50k. Z tego openingu. Ale się popsuł drop. Ale Vinicius trafiony, to myślę, że nie ma co narzekać. Dzięki wielkie, mordeczko, za możliwość otwarcia.